Siemaneczko widzowie, z tej strony Kamil. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku od zera do Cerbera. To już drugi odcinek z tej serii. I muszę wam powiedzieć, yy, jakie nowości. Sobie pograłem, nie ukrywam. Wypłaciłem sobie wszystkie pieniądze z konta. E, tego, z ten konta tutaj jest, no nie, to sobie wypłaciłem wszystkie pieniądze e, i e, na drugie konto przepłaciłem i teraz zbieram od nowa. I były w sobotę rozdawane klucze do Starboxa. Je, po jednym, no nie? Ja byłem oczywiście na tym moim głównym koncie, Kamil Supernaj. E, no i otworzyłem Starboxa i zgadnijcie, co mi wypadło. Możecie teraz napisać w komentarzach, chcecie. E, I dobra, trzy, dwa, jeden. No i wypadł mi Kilof Atomika, z którego bardzo się cieszę. I to ba- naprawdę bardzo się cieszę z tego kilofu. I dzięki niemu kopałem sobie, to, ma, to moje po prostu, mój cały, mój cały dzień po prostu to jest kopanie i tyle. I zarobiłem trzy biliony, znaczy no, więcej, ale miałem na, maksymalnie trzy biliony. To mia- kupiłem sobie nogawice Atuma, buty Atuma, miecz Horusa i napierśnik Atuma. Bo ponieważ Atuma kupowałem za bilion, taki secik, e, a miecz to gdzieś za, też za bilion osiemset, tak ja już kupiłem. To już razem w sumie cztery biliony osiemset. I, jeż, i brakuje mi tylko bani. I teraz wam zrobię cięcie, zdobędę banię i lecimy się bić. I zobaczymy, jak to wyjdzie. A, i jeszcze możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli wam się podobają takie filmy. Bo na przykład mi fajnie robić takie filmy. No i tak, no to y, jeszcze wam pokażę y, ten. Atum jest tutaj, no nie? To jeszcze cztery set, o, o set mi chodzi. To jeszcze cztery i będę miał Cerbera, no nie? A miecz to niestety Horusa, bo Atuma to pięć bilionów tak jakoś kosztuje, no nie, to mi się nie opłaca. No i farmię jeden bilion, wiem, że to bardzo dużo, to <laughs> będę znowu musiał kopać. Farmię jeden bilion i widzimy się za chwilę. Okej, widzowie, jesteśmy już po cięciu. Jak widzicie, mam hełm Atuma. Kopałem długo, ee, no ale jakoś mi się udało go zdobyć. I jeszcze szukałem na rynku, to w ogóle, no to w ogóle jest masakra jakaś. E, no i tak, e, zrobiłem sobie jeszcze usuwacze. Ja totemy sobie tu ustawię już. Kilof muszę odłożyć i wezmę ten kilof Tchotka, bo ten bo mam go, bo ten kilof Atuma wylosowałem, także wiecie.
Eee, jeszcze kobłęby. Czekajcie, widzowie, to mu, za ile, bo mi się nie chce już zbierać na tej mapie kobłęby, to wolę sobie kupić. Także lecimy, y, siłkę jeszcze wypijemy na pewno. Y, z klatą nie wiem, czy będę grał, bo wiecie, jak zginę, to się kończy ten film, bo, ale bar-, bardzo bym chciał kogoś zabić, chociaż jedną osobę, bo zro-, y, mój cel na dzisiejszy odcinek to, y, to, to jest y, zabić jedną osobę. Także lecę. Do kwarcu na, na początek sobie polecę. Zobaczę. No nie ma nikogo. Jestem na H sześć w ogóle. A ja kiedyś miałem taką sytuację, że miałem refy e, i ten. Przemieniłem na koksy, bo myślałem, że to koksy, bo kiedyś miałem takie dziwne T X T, co koksy i refy były te, te prawie że idealne. E, no i po prostu przemieniłem, ojejku, przemieniłem sobie refy na koksy i normalnie e, <laughs> jadłem refy, jak, i jeszcze chłop, chłop mnie jakiś bił, no nie? Ojejku, ta elytra. Właśnie nie wiem, czy tą elytrę mieć, czy nie. Dobra, chyba zdejmę. Znaczy, jak zginę, to będzie lipa. Dobra. Ojojoj. Ojojoj. Problemy. Czemu? Nie, widzowie. Koksa mi nie zjadło. Dobra, myślałem, że już zginę. Na strefę bez elitry na pewno nie polecę. To wiem. <laughs> To jest, to jest, to jest na, to na pe-, ojejku. To na pewno nie polecę. Dlaczego mi koksa nie zjadło? I właśnie przez taki błąd mógłbym zginąć. Tylko po prostu to był błąd serwera. Ja mogłem zginąć. Dobra. Walimy typa. No jak? A bo ja nie mam siłki. Ja pierdzielę. Dobra. Uciekam. Przecież mi totem padł. To Jezu. Okej. Zobaczymy. O kurde. Ale się wystraszyłem. Oj, oj, oj. Znowu prawie zginąłem. Ja to jestem dobry.
Oczywiście wam wytnę taką nudną sytuację, no ale... Chociaż żeby kogoś zabić. Jedną osobę choćby. Chociaż żeby jedną osobę zabić, naprawdę. Bo tak to, to, to będzie lipa. Żeby chociaż podwalić killa. No ja walę siłką. Aha. Oj, oj, oj. Czekajcie, bo to Steve. Dobra, w sumie nie będę im przeszkadzał w one. No dobra, to ja lecę zmienić H i widzimy się za chwilę. Widzowie, już jesteśmy po cięciu. Jestem na H cztery. Nie pytaj się, dlaczego akurat T H. Po prostu moim zdaniem H cztery jest dla mnie bardzo fartowny. Oho! Dobra, jeden na jeden mam. No ludzie, czemu mnie bijecie? Dobra. Iść czy nie iść? Widzowie. Chyba pójdę. Tutaj po prostu nie mogę nikogo zabić. Nawet jak obobuję. Dobra, to ja idę. Oczywiście. Ile mam jeszcze siły? A trzy minuty sobie wypiję na osiem. I lecę. Y, totem. Ojej. O, na przykład takiego diaksika. Mogę zawalić. O Boże, nie trafiłem go w ogóle. No, czemu ja ich nie tra... Oj, oj, oj. To dobra, dobra, widzę. Ja muszę. Ja nie wiem, czemu ja ich nie trafiam. Ten film będzie najmniejszym filmem, jaki zrobiłem. Hmm. Oho. Mogę się co prawda wbić. Oj, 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 widzowie! Totem. Totem. Widzowie. Totem.
Przecież zakładałem totem, widzowie. Zakładałem totem przecież. Jeszcze tak, naprawdę, Boże. Mam niby kilowa to, ale... Nie no, to, to jest porażka, no. Oficjalnie koniec serii od zera do cerbera. Ja pierdzielę, no. Przecież założyłem ten totem, widzowie, no. Ejku. Mam hełm, buty, no to nie muszę ich robić. Pozostaje mi znowu kopać, ale prawdopodobnie pojawię się na kanale z inną serią. No bo tak naprawdę już nie ma sensu prowadzić tej serii, skoro zginąłem. I... No i właśnie... To oficjalny koniec tej serii, okej? A jeszcze ten, yy, sorry widzowie za to, bo wcześniej w tym filmie pierwszym, no ja to tam za to, chyba za cicho mówiłem albo coś takiego. Tam jeśli widzowie się do mnie odezwali, że za cicho mówiłem albo za głośną muzykę miałem, to tutaj spróbuję inaczej. Ale to, no co widzowie, dziękuję za oglądanie, no trudno, że zginąłem, trudno, chciałem kogoś zabić, nie zabiłem, no mówi się trudno, tak? No to zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!